Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z wami Jadson, nieco niewyspany, ale postanowiłem z rana wziąć się za robotę i produktywnie spędzić tą niedzielę, czyli przeorganizować swój pokój. W związku z tym, że przyszło biureczko, które zamówiliśmy z Huzaro, wyskoczyło mi ono tydzień temu w reklamie, takie fajne, czarne, narożne, zaraz Wam pokażę oczywiście, żebyście mogli zobaczyć. I w związku z tym postanowiłem przeorganizować cały, ale to cały swój pokój. Tak prezentuje się to biureczko Huzaro Hero 6.3 w wersji czarnej. Biurko narożne na czterech nóżkach z uchwytem na napój, z uchwytem na słuchawki. Tak więc no nie mamy tu żadnych hubów USB z tego co widzę. No tego troszeczkę może mi brakować, ale to rozwiążemy w inny sposób. A w tym momencie, o tu jak widzicie, torba na siłownię, transmarcik, plecak jakiś tam stoi. Tu jest mój pokój. Otworzę go tak. Zobaczcie, jaki tu jest pierdzielnik. Tego będę chciał się docelowo całkowicie pozbyć. Uchwyty rowerowe. Tu planuję powiesić rowery. Szafeczka z metalowa zostaje. Dwa fotele. Jeden niebawem wyjeżdża stąd. Białe biurko, którego się pozbywamy. Docelowo tam pod ścianę idzie to czarne biurko i pod okno. Będzie tak fajnie to wyglądało. Te pudełeczka też musimy się ich pozbyć. Rowery oczywiście stąd znikną, bo pójdą na ścianę. No zobaczcie, jak to wygląda teraz. Tu jeszcze jakiś rozrząd do golfa. Cyk. Zobaczcie, jak to wygląda. Niebawem się tego wszystkiego pozbędę. 3 godziny później udało mi się w końcu dojść do ładu. Zobaczcie efekt finalny. Tu sobie wszystko ładnie wisi. Ten niebieski kabel będzie zamieniony i ten też muszę dłuższy kupić, puścić tam za komodą i tam, żeby sobie szedł przy ścianie. I te biureczko, które zostało zakupione, wygląda tak. Nieźle. Musicie przyznać, że zdecydowanie lepiej to wygląda. Ten fotel Genesisa też zniknie, tak więc bez problemu. No spójrzcie sami, dużo. No tu jeszcze wypadałoby ułożyć, ale tu na bieżąco cały czas coś się zmienia, coś dochodzi, coś odchodzi, tak więc na razie to zostaje. Nie chce mi się z tym bawić. Tu by wypadało ewentualnie ogarnąć, ale już nie dzisiaj, bo nie mam czasu. I jak oceniacie?